Do Euro 2012 29 dni. Zanim jednak najlepsi piłkarze Europy wybiegną na murawę, rozegrane zostaną inne mistrzostwa. Swoje umiejętności zaprezentują dzieci z domów dziecka.
Były Mistrzostwa Polski, były też międzynarodowe Mistrzostwa Kraju, a w najbliższy weekend na stadionie Legii Warszawa będą piłkarskie Mistrzostwa Europy Dzieci z domów dziecka.
Myślę, że będą duże emocje.
Emocje tak, ale w ich przypadku chodzi o coś jeszcze. Taki turniej dla nich to chwilowa odskocznia od codzienności. Organizatorem jest Stowarzyszenie Nadzieja na Euro.
Możemy sobie wyobrazić, jak możemy wyglądać, jak będziemy już starsi, jak będziemy walczyć, jak będziemy wygrywać.
A też można sobie wyobrazić, kim będziecie w życiu?
No można sobie wyobrazić, kim będziemy w życiu. Ja na przykład bym chciała być trenerem albo piłkarzem.
Turniej z udziałem 16 drużyn. Finał w niedzielę, a na deser wielki mecz. Najlepsi zawodnicy turnieju kontra byłe gwiazdy polskiej piłki.